Pospolite ruszenie w Bogatyni na Dolnym Śląsku. Zbierane są pieniądze, organizowane kiermasze, koncerty, imprezy charytatywne. Wszystko na rzecz niespełna dwuletniej Hani. Dziewczynka choruje na nowotwór oka. Niestety nie udało się go uratować. Hania musi być pod stałą opieką specjalistów z Warszawy. Co kilka miesięcy potrzebuje nowej protezy oka. Koszty leczenia są ogromne. Problem w tym, że nowotwór to siatkówczak genetyczny, który może zaatakować drugie oko. Dziewczynka może potrzebować leczenia za granicą. Mama Hani wychowuje ją samotnie. Jej miesięczny dochód to tysiąc dwieście złotych. Reportaż Doroty Kaczor.
Zaczęłam zauważyć, że ucieka jej prawe oczko. Poszłam zgłosić to do pediatry prowadzącego Hanię. Okazało się, że tak może się niby dziać do drugiego roku życia, że oczko może tak kształtować swój wzrok. Poszłam do drugiego pediatry, który potwierdził tezę poprzedniego lekarza i powiedział również, że jeżeli będzie mnie to niepokoić po drugim roku życia i to nie zniknie, to wtedy proszę coś z tym robić. Jest jeszcze trzeci pediatra u nas w Bogatyni, yy, która natychmiast podała mi numer do lekarza w Jeleniej Górze, do specjalisty właśnie od oczu do, do małych dzieci. Lekarz badał Hanię ponad godzinę, niczego nie mówiąc, ciągle, ciągle zakraplając oczy, poszerzając źrenice, nie mówiąc absolutnie nic. Zapytałam się, czy to jest zez, bo ja podejrzewałam przez cały czas zeza. A on powiedział mi tylko, że zez to byłby katar, że on tu podejrzewa nowotwór, siatkówczak. Dostaliśmy skierowanie od tego lekarza z Jeleniej Góry już do Wrocławia, gdzie tam się potwierdziła diagnoza, że jest duży, że rozszarpał całą siatkówkę, że Hania nie widzi, już widzieć nie będzie. A z Wrocławia już nas przekierowano do Warszawy. Pierwszego dnia, jak tylko przyjechaliśmy, dostała Hania chemię, bo już nie było na co czekać. Zrobione zostały badania krwi pod względem przerzutów i to był jedyny cud, że nie było tych przerzutów. Jak już wiedziałam, że to jest nowotwór, jak już wiedziałam, że, że Hania nie widzi, to już się tylko modliliśmy o to, żeby nie weszło na inne narządy. Próbowaliśmy wypisywać do Stanów Zjednoczonych. Tłumaczyliśmy papiery na język angielski, wysyłaliśmy do profesorów, ale to byłoby takie odwlekanie w czasie. Nikt nie dałby stuprocentowej gwarancji, że za pięć lat nie przyjdzie, nie przyjdę znowu do Warszawy i nie powiem, że wszystko się wznowiło. Na koniec grudnia lekarze stwierdzili, że już powinno być wycięte oczko, bo to jest y, siatkówczak genetyczny, a genetyczny przechodzi na drugie.
Przy każdym zdjęciu praktycznie, które jej zrobię, to patrzę, czy nic się nie, tak jak wcześniej, wcześniejsze objawy były, czyli ten odblask biały. Od razu patrzę na zdjęcie, czy tego nie ma na drugim oku. Często się przyglądam nawet na co dzień, w ciągu dnia, jak, jak gdzieś jesteśmy, czy wygląda dobrze, czy nie ma tych objawów, które były z tamtym oczkiem. Cokolwiek by się zaczęło dziać z drugim oczkiem, to momentalnie y, będziemy szukać pomocy za granicą. Bo nie wyobrażam sobie, żeby nie widziała. Pokaż, daj. Nie, dość ci To będzie ci oj, za dużo twarzy. Zobacz, jest Hanula.
Ta Hania ma raka oka i my zbieramy dla niej pieniążki.
Organizujemy marsz dla Hani. Włączają się w to wszystkie przedszkola miasta i gminy Bogatynia i każde dziecko ma ze sobą zabrać symboliczną złotówkę po to właśnie, żeby ją wrzucić do, do puszki na, na rzecz Hani.
Wszystkie stowarzyszenia pieką ciasta, przygotowują różnego rodzaju świąteczne już takie gadżety, które będą sprzedawane, będą licytowane.
Pieniędzy potrzebnych będzie w granicach stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy. Te pieniążki będą przeznaczone na dojazdy, na rehabilitację i plus na wymianę tych protez oka.
Bardzo ważne jest to, że proteza musi być wymieniana co pięć, co sześć miesięcy. To jest bardzo krótki okres czasu. Proteza, będziemy wiedzieli dokładnie, jaka to jest kwota, ale jest od trzech do dwudziestu, trzydziestu tysięcy.
Sama wychowuję Hanię. Nie ubolewam nad tym faktem, że jesteśmy we dwie, bo przecież powinnam się tylko z tego cieszyć, że to ja przy niej jestem. Że ja widzę, co je, gdzie śpi, jak jest ubrana, czy wszystko ma, czego potrzebuje. Z jednej strony wszyscy tłumaczyli, że przecież poszłam do tego lekarza i to pediatrzy mi odsyłali lekarze, ale z drugiej strony on sobie rósł półtora roku w niej. Więc zdążył narobić tyle, co narobił, że nie widzi. A szybko wykryty siatkówczak nie zabiera zawsze wzroku.
Hania jest podopieczną fundacji Fundacja Dzieciom Zdążyć z Pomocą. Numer jej konta znajduje się między innymi na stronie Bogatyńskiego Ośrodka Kultury.